Fala uchodźców, jacy opuścili Ukrainę w obawie o swoje życie, z dnia na dzień jest coraz większa. Polacy okazują im serce, wspierając akcje zbiórek charytatywnych, czy wreszcie przyjmując ich pod swój dach. To dobrze, warto jednak przemyśleć taką decyzję, zarówno pod względem ekonomicznym, ale także pamiętajmy o tym, że musimy tym ludziom doświadczonym wojną zapewnić poczucie bezpieczeństwa.
Trzeba mieć takie poczucie odpowiedzialności, bo biorąc kogoś, jakby angażując się w to, że mu dajemy poczucie bezpieczeństwa, no bo jednak przyjeżdżając do nas i przyjmując go, dajemy mu pewien, pewną stabilizację i pewne poczucie bezpieczeństwa, które będzie musiało być kontynuowane. Jeżeli w którymś momencie dojdziemy do wniosku, że jednak już nas to zmęczyło i będziemy się z tego wycofywać, to będzie powodowało u tych osób znowu powrót traum.
Wśród uchodźców sporą grupę stanowią dzieci, na które powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, przyjmując je do swoich domów, dlatego że trauma wojny jest dla nich szczególnie trudna.
No, dzieci zapamiętują takie rzeczy, one bardziej to przeżywają, one bardziej są prospołeczne. My dorośli, owszem, potrzebujemy grupy, ale jesteśmy bardziej nastawieni na to, że potrafimy sobie samodzielnie pewne rzeczy działać. Trzeba też wziąć pod uwagę, że to są kobiety, czyli osoby, które jakby też już angażują się w, w taką adaptację do sytuacji. Sam fakt istnienia i chęci jakby akceptacji i tego takiego poczucia bezpieczeństwa powoduje, że one się szybciej jakby dostosowują. Dzieci będą miały z tym trochę trudniej.
Problem wojny w Ukrainie dotyka także wielu Polaków, bo choć na szczęście nie doświadczamy tragedii wojny, to jednak wydarzenia, jakie rozgrywają się za naszą wschodnią granicą, nie pozostają bez wpływu na wiele osób.
To jest standardowa reakcja. Z reguły działamy i funkcjonujemy trochę w takim elemencie paniki. Tak samo było w kwestii właśnie pandemii, że wszyscy nagle wykupywali wszystko ze sklepów i teraz też automatycznie żeśmy przez poczucie zagrożenia zaczęli reagować po prostu w formie paniki i lęku. Osoby, które są bardziej skłonne i bardziej lękowe, będą się jakby w to wkręcać, będą w to wchodzić. W, jeżeli to będzie trwało jakiś czas, to będziemy się do tego przystosowywać. Będziemy troszeczkę jakby się adoptować do nowej sytuacji i do tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas.